Dobra, także cześć. Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Miki. I muszę poprawić fryzurkę. Dobra. To siema, z tej strony Miki, witam was bardzo serdecznie. W ostatnim odcinku Vlogmas, a raczej no twór vlogopodobny, czyli niby Vlogmas, ale nie do końca. Na moim kanale ostatni odcinek jest teraz. <laughs> Więc tak, mamy Wigilię, dzień 24 grudnia. No i cóż, jak powiedziałem, tak zrobiłem ostatni dzień. Raczej ostatni dzień. No w Wigilię powiedziałem, że będzie odcinek i oto jest. Jesteśmy dzisiaj z Baby Yodą. I słuchajcie, no to jest raczej ten jeden z tych krótszych odcinków. Nie będę przedłużał, bo też zbytnio dużo tutaj nie chcę mówić. Także życzę wam wszystkiego najlepszego, a raczej wesołych świąt, żeby się spędzili z rodziną. No i po prostu, żeby, mimo że te święta są inne, to żeby były tak jak każde inne. Ale cytat dobry, nie? No właśnie, no. Także nie chcę tu się bardzo jakoś rozklejać, no wiecie. Jest jak jest, ale będzie lepiej. Mam nadzieję, że właśnie w ogóle też puściliśmy dzisiaj tą trap kolendę. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Z tego, że będzie trochę taka tradycja, bo to <laughs> co roku planujemy coś takiego wypuszczać, więc no, może być ciekawy. Także jeśli się jeszcze nie słuchaliście, to przesłuchajcie, bo jest naprawdę fajne. A jeśli słuchaliście, to dajcie znać, jak wam się podoba. No i co, życzę wam wesołych świąt, wszystkiego dobrego, fajnych prezentów. Do zobaczenia w następnym odcinku. A raczej nie wiem, kiedy będzie następny odcinek. No ale będzie na pewno. Dzisiaj krótko. Ja byłem Miki. To był Baby Yoda. To był Nowox C1. No i to były 4 odcinki Vlogmas, tak? Piękna seria, piękne wspomnienia. Mam nadzieję, że będziemy to powtarzać. Z fartem, dziękuję. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Wow. O cholera. No i co? Zrobiliśmy to. Stanie.